Przestań komplikować budowanie sylwetki, jeżeli chcesz osiągnąć podobne efekty w 5 miesięcy. Pokażę Ci w trzech krokach, co zmieniłem u moich klientów, żeby z łatwością tracili tłuszcz i budowali mięśnie w tym samym czasie. Po pierwsze, plan treningowy dopasowany idealnie pod Ciebie. Ja mogę trenować 6 razy w tygodniu po 30 minut, ale moi klienci częściej wybierają wariant 3 lub 4 treningów po godzinę bądź maksymalnie półtorej. I każdy z nas skutecznie progresuje. Po drugie, elastyczna dieta. Możesz spalać tłuszcz i budować mięśnie, jednocześnie jedząc kebaba, pizzę czy od czasu do czasu pijąc piwo, ale to tylko 20% diety. Pozostałe 80% to dieta bardzo zdrowa, pełnowartościowa, nieprzetworzona i bogata w białko, żeby przyspieszyć budowanie mięśni. Po trzecie, cotygodniowe sprawdzanie postępu. Dzięki temu dokładnie wiesz, co działa, a co trzeba poprawić, żeby szybciej osiągnąć metamorfozę sylwetki. Dzięki tym trzem krokom moi klienci budują atrakcyjne męskie sylwetki w kilka miesięcy, mimo tego, że sami nie potrafili tego zrobić przez lata. Jeżeli czujesz, że stoisz w miejscu, a chciałbyś zmienić swoją sylwetkę, żeby wyglądać lepiej, czuć się lepiej i być bardziej pewnym siebie, to nie czekaj dłużej. Napisz do mnie wiadomość prywatną, ponieważ gwarantuję efekty.